Ja dzisiaj zwrócę uwagę, że wiele rzeczy dzisiaj nam mówi o tym, że z jednej strony mamy fizykę. Ja dzisiaj chciałem bardziej w stronę fizyki się zwrócić. Natomiast najczęściej podajemy jakiś suplement, jakąś substancję, tabletkę, jakiś lek. Czy tylko to działa, że jest reakcja chemiczna? No, zobaczymy. Jeszcze jedna rzecz. Jak powiedziałem o komórkach, które mają swoją energetykę i mają swoją produkcję energii, mają swoje częstotliwości, którymi się komunikują. Tak jak my się komunikujemy w tej chwili, tutaj jakaś przetwornica, jakiś impuls elektromagnetyczny wędruje gdzieś do jakiegoś odbiornika i do państwa, potem jest przekładany do też elektronicznych impulsów i tak dalej. A nasze komórki to mają kompletnie sieć powiązań ze sobą międzykomórkowych nawet, nie tylko neuronowe sieci. Każda komórka z drugą się komunikuje poprzez częstotliwości. No i pytanie, czy jak wytniemy guza, to wyleczymy raka? Bo bardzo często wyleczamy w ten sposób tylko objaw, bo mamy pewien proces onkologiczny, który doprowadził do tego nowotworu. Ja się zacząłem zajmować też jako naturopata w końcu dogłębnym zgłębianiem, skąd te choroby nowotworowe, bo zauważyłem, że niektórzy zdrowieją radykalnie z przerzutów łącznie. I wtedy się zacząłem zastanawiać, co ja robię takiego, co się dzieje, że ci ludzie zdrowieją. No i okazuje się, że tam właśnie medycyna częstotliwości bardzo mi pomaga. Ja mam nadzieję, że dzisiaj wszyscy na sali, no nie wiem, kto dzisiaj ćwiczył wdzięczność? Już ktoś rano dzisiaj praktykował. Są na sali, gratulacje. I ja myślę, że dzisiaj warto zająć się wdzięcznością. Wiecie dlaczego? Bo wdzięczność powoduje zdrowienie. I jest to niesamowity stan człowieka, w którym można wyzdrowieć. Ja mam taki dowód w Szczecinie, bo pochodzę ze Szczecina. Jest taki człowiek, który zachorował też na nowotwór. Lekarz mu powiedział, że ma tylko 3 dni życia. Kompletnie negatywna informacja. Widzimy i czujemy to oczywiście. Bardzo destrukcyjna na niego. Ale on był wdzięczny. Zaczął się witać z każdym serdecznie jak misiu, dziękować za wodę, nawet za wszystko, no, za szklankę, za powietrze, za przyrodę. I po 3 miesiącach spotkany na ulicy, wydawałoby się, że widzimy zjawę, ale on mówi, ale pytamy się go, to jesteś ty, tak? Żyjesz? Tak. Nie mam raka. A co robiłeś? Jestem wdzięczny. Jedyną rzeczą, jaką robił od tamtej pory, była wdzięczność. I to spowodowało, że dzisiaj człowiek jest całkowicie wyleczony z choroby nowotworowej z przerzutami. Ja kiedyś widziałem w takim też programie TVN coś na śniadanie, też ktoś, może nawet na sali są tacy ludzie, więc on po prostu też miał chorobę nowotworową bardzo ciężką, zaczął stosować wdzięczność. To jest taki 10-punktowy program zdrowienia i między innymi wdzięczność jest to bardzo ważna rzecz. Dlatego chociaż jedną intencję jakąś sobie wzbudźmy teraz, każdy za co dzisiaj będzie wdzięczny. Niektórzy ćwiczą potem po 3, niektórzy po 5 dziennie i potem parę dni i to wchodzi w krew. Także bardzo zachęcam. No.
Tu słyszeliśmy o terapii słowem, o terapii odpowiednią intencją, ja powiem, dodam, o podawaniu pewnej wibracji dźwięku. Blisko tego już jest terapia gongowa, czy terapia, w ogóle muzykoterapia. Są też takie gabinety, muszę powiedzieć, w Ameryce i w Europie. Sam osobiście poznałem takiego doktora z Austrii, który takie nagrania robi specjalne, uzdrawiające, czyli podaje, najpierw odbiera, no różnymi metodami, nawet o których zaraz powiem, zdrowotne informacje, które częstotliwości na danego człowieka najlepiej działają. Nagrywa taki plik, można sobie wybrać jakie instrumenty ulubione mamy i wtedy tam orkiestra komponuje ten zestaw instrumentów, podaje nam muzykę i ten plik na CD nagrywa, on leczy. Znaczy, no, nie jest to medyczna metoda, ale jest wykorzystywana w szpitalach w tej chwili w Austrii i na wielu jeszcze innych uniwersytetach, nie tylko w Austrii i w Europie. W chwili to jest taka niemiecka <laughs> niesamowita nowość, która jest tutaj na tym obrazku, takie malutkie biało-niebieskie urządzenie. Ja chyba nawet gdzieś tutaj mam w kieszonce takie malutkie, w tej chwili sobie gdzieś włożyłem. Ono działa na przykład w tej chwili dobierając, co ciekawe, w środku, jak leci program w tej chwili tutaj na tym małym urządzeniu, które można sobie tak nosić, ono dobiera kwantowym czujnikiem częstotliwości, które są na przykład potrzebne danej osobie, która to nosi. Ja to nosiłem przez rok czasu. I ja miałem ciągle takie wskazanie, bo tam też można sobie dobierać program kwantowo, no to już nie medyczny aspekt teraz, który ja poruszam, bo to urządzenie jest medyczne do leczenia bólu, depresji, lęku, takich rzeczy, ale ja sobie to używałem w zakresie niemedycznym. Okazało się, że po roku czasu poszedłem na kontrolę USG. Razem z moją najlepszą taką doktor, która robi najlepiej USG w Szczecinie, a byliśmy w szoku. Ona nie wierzyła. Gdzie jest kamień 12 mm na pana prawej nerce, który był? Gdzie są torbiele 3-2 cm po obu nerkach? Nie ma. Ja po prostu zdumiony byłem działaniem tego na własnej skórze. Tyle powiem na razie. Zestaw różnych badań. Dziękuję bardzo.